Dzień dobry Państwu. Obiecałem, że kiedyś zrobię ten film i właściwie teraz jest taka okazja. Jest rano, bo jest czwarta trzydzieści i ja o tak wcześniej porze nie wstaję, ale chciałem Państwu coś puścić i zaprezentować. Słyszycie? Jak ptaki śpiewają? Niesamowite. Chciałem również pokazać Państwu te kwitnące jabłonie. Proszę sobie zobaczyć. Chcę powiedzieć, że to już są ostatnie kwitnące jabłonie, dlatego że tu jest już strefa leśna i po prostu bliżej lasu one jeszcze są. One jeszcze są, natomiast dalej, gdzie słońce operuje mocniej, jakby już tych kwiatuszków nie ma tak dużo, ale jest, są przepiękne te kwiaty i to chciałem Państwu dzisiaj pokazać. Poza tym te ptaki, y, musicie słyszeć, jak one teraz śpiewają. To jest po prostu y, cudowny moment rano. Zaczyna się o trzeciej trzydzieści, czyli jak ptaki już wiedzą, że będzie świtać. Prawda, że piękne kwiaty? Tak mamy, proszę Państwa, rano. Teraz jest ślicznie i zapraszam Państwa czasami na takie poranki, żebyście wyszli do lasu albo gdzieś w takie miejsca, gdzie można tych ptaków posłuchać. U mnie akurat śpiewają ptaki do późna, można by powiedzieć do godziny dziewiątej, dziesiątej, ale to się rzadko zdarza, ale tak śpiewają, ja jestem w takim miejscu. Natomiast, no cóż, rano wstałem, napiłem się wody, bo kawy nie piję. Przygotowuję cały czas program dzisiaj dla Państwa, na który serdecznie zapraszam na godzinę osiemnastą. Ale posłuchajcie tych ptaków. W dali słychać pociąg, jak jedzie, bo tu jest niedaleko e, tory, są i jeżdżą pociągi, ale jeszcze nie jeżdżą samochody, więc nie zakłócają tego śpiewu tych ptaków. Prawda, że cudowne? I te jabłonie, proszę Państwa. Tam jest mój border collie, to jest mój piesek. E, to jest mój przyjaciel. Jesteśmy razem.
Koli, chodź tu. No przedstaw się Państwu, bo Państwo jeszcze nie widzieli mojego borderka. No jaki ładny jesteś. Jaki jest Koli ładny. On się nazywa Koli w ogóle. Ja go tak nazwałem, dlatego że to jest celtyckie imię i rasa jest Border Collie, a mój piesek nazywa się Koli. I generalnie wszyscy są zadowoleni, i ja, i Koli. No. Także poranki generalnie u mnie tak nie wyglądają, bo wstaję troszeczkę później, około godziny szóstej, a dzisiaj wstałem no dwie godziny, można by powiedzieć, wcześniej, żeby Państwu pokazać te polskie kwitnące jabłonie, które są no po prostu rewelacja. I teraz wyobraźcie sobie te ptaki, zapach, ten las, jak to pięknie współgra wszystko z tą naturą. Ja się tak zastanawiałem, może więcej takich filmów będę robił, ale potrzebuję Państwa <laughs> no, jakąś, jakiś sygnał, jakąś aprobatę, czy w ogóle chcecie takie filmy, bo bywam w różnych miejscach i mogę takie materiały nakręcać. Bardzo króciutkie tylko, żebyście no, się nie, nie znudzili. Tutaj jest mój drugi piesek. To jest yy, Ramfi i Koli, tak? No, lubię zwierzęta, lubię psiaki, lubię koty. Jestem kociarzem i, yy, i cóż, takie te moje poranki yy, są sympatyczne, tak mi się wydaje. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam koniecznie do lasów. Do lasów i w takie miejsca.